Zespół Szkół nr 3 imienia Bolesława Barbackiego w Nowym Sączu może pochwalić się świetnie wyposażonymi salami i specjalistycznymi pracowniami, ale przede wszystkim swoimi absolwentami. To tutaj kształci się najwyższej klasy profesjonalistów.
Zespół Szkół nr 3 imienia Bolesława Barbackiego w Nowym Sączu przygotował ofertę edukacyjną na rok szkolny 2021-2022 w trzech typach szkół. W pięcioletnim Technikum Przemysłu Mody, w trzechletniej Szkole Branżowej pierwszego stopnia oraz w szóstym Liceum Ogólnokształcącym czteroletnim. Zapraszamy uczniów kończących klasy ósme do naszego zespołu, do Technikum Przemysłu Mody, w którym realizować młodzież będzie przedmioty ogólnokształcące i zawodowe, jak również przedmiot rozszerzony język angielski. Realizowane będą jeszcze dodatkowe przedmioty takie jak fotografia, fryzjerstwo, kosmetologia oraz zajęcia kreatywne z biżuterii. Młodzież uczęszczająca do Technikum Przemysłu Mody realizuje praktykę w Portugalii. Jest to praktyka dla najbardziej uzdolnionej młodzieży. Zapraszamy bardzo serdecznie młodych ludzi, kreatywnych, z pomysłem, otwartych na sztukę, na modę, na współczesny świat.
Uważam, że ten zawód jest teraz bardzo na czasie. Każdy teraz dba o swój wygląd. Włosy, cerę, ubiór. My jako technicy przemysłu mody możemy pomagać ludziom zagubionym w tym świecie. A może w przyszłości uda nam się pracować z wielkimi gwiazdami?
Technik przemysłu mody zajmuje się kreowaniem własnego lub innych wizerunku. Dzięki tej szkole możemy to robić profesjonalnie i na różnych płaszczyznach. Możemy również poznawać zagraniczny świat mody w ramach programu Erasmus+.
W szkole pracujemy na programach graficznych do projektowania, konstrukcji i produkcji odzieży. Programy te wykorzystamy w dalszej karierze zawodowej.
Ta szkoła daje mi możliwość przerabiania wzorów, które są później haftowane. Daje mi również predyspozycje, dzięki którym mogę mieć większe zdolności na rynku pracy, które są w tych czasach bardzo potrzebne. Moim marzeniem jest praca w Chanel, ale wiem, że dzięki tej szkole mam większe możliwości.
W tej szkole mam możliwość projektowania i wykonywania biżuterii metodą koronkowo-klockowej.
Interesuję się makijażem i fryzjerstwem. Dzięki tej szkole mogę rozwijać swoje pasje. Wykonuję różne makijaże na pokazy mody.
W ramach fotografii w modzie wykonujemy różne sesje swoich projektów w plenerze lub w studio.
W naszej szkole kształcimy w zawodzie technik przemysłu mody. Młodzież nabywa wiedzę i umiejętności związane z projektowaniem odzieży, zarówno w sposób tradycyjny, jak i z wykorzystaniem programów komputerowych.
Ważne jest tu również, żeby młodzież wiedziała, jak należy skonstruować i zmodelować zaprojektowane przez siebie wyroby odzieżowe. Każdy projektant mody powinien znać podstawy szycia, dlatego też w naszej szkole uczymy naszą młodzież wykonywać wyroby odzieżowe, które same zaprojektują. Następnie mogą je zaprezentować podczas organizowanych przez szkołę pokazów mody. W ramach tego zawodu uczniowie również poznają elementy marketingu mody polegający na znalezieniu odpowiednich klientów dla swoich kolekcji, dla swoich zaprojektowanych wyrobów.
Ja reprezentuję branżę torebek skórzanych, którą prowadzimy od 25 lat. Sygnujemy ją swoim nazwiskiem. W ogóle Nowy Sącz jest uważany jako jedno z największych zagłębi, jeżeli chodzi o kaletnictwo w Polsce, ale to dzięki tej szkole rodzą się możliwości pozyskania z osób do współpracy z nami z umiejętnościami projektowania, z technologii, organizacji, zarządzania, czy też szwaczek, które to stanowią bardzo ważny element każdej firmy modowej. Zatrudniamy w naszej firmie absolwentów tej szkoły, którzy wyróżniają się wyjątkowymi kwalifikacjami. Zaznaczę również, że Nowy Sącz wyróżnia się w branżach modowych również innych, których zapotrzebowania są podobne do naszych. Ogólnie to nie wy czekacie na Was jako absolwenci tych szkół, to my czekamy na Was otwartymi ramionami.
Jesteś kreatywny i ciekawy świata. Lubisz wyzwania oraz emocje towarzyszące procesowi twórczemu. Jeśli tak, to praca w branży modowej jest dla ciebie wymarzona. Pracowników o takich umiejętnościach jest niewielu na rynku. Nic więc dziwnego, że absolwenci tego kierunku cieszą się dużym powodzeniem na rynku pracy. Mogą więc przebierać w ofertach. To świetny zawód dla osób z pasją i talentem, lubiących modę, kreację i ludzi. Technik przemysłu mody to zawód z przyszłością. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.